1, 2, raz, 1, 1. 1, 2, 1, 1, 1, 1. I co, zaczynamy? Zaczynamy?
Tak!
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w drugim dniu 20. Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Dionizje. Panowie, zaczynamy. I zaczynamy, zaczynamy letnią zadymę w środku zimy, czy odwrotnie, jak to zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi. Drodzy Państwo, drugi dzień 20. Międzynarodowego Festiwalu Teatralnego Dionizje. Wita cały Ciechanów, wita wszystkich fanatyków, zwolenników, uwielbiaczy teatru form różnych. Witamy Państwa, życzymy miłego popołudnia, oczywiście z teatrem w Ciechanowie. Jeszcze dzisiaj, dzisiejszego popołudnia, dzisiejszego wieczoru zapraszamy do Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki, gdzie będzie się działo naprawdę dużo. Można będzie między innymi o godzinie 19 w sali widowiskowej obejrzeć prapremierę spektaklu autorskiego Katarzyny Stefanowicz z Warszawy pod tytułem Narodziny Wenus. To o godzinie 19. Wstęp oczywiście jest za totalną darmochę. Zupełne zero i zupełnie za darmo. Godzina 19, sala widowiskowa. Spektakl Narodziny Wenus. Spektakl autorski Katarzyny Stefanowicz.